The Superior Spider-Man zeszyt trzeci. Spider-Man rozpoczyna współpracę z Carly Cooper, aby dopaść tajemniczego przestępcę, który dowodzi grupą pomniejszych Vulturów. Choć działa z policją, wciąż woli polegać na własnych metodach. Trop prowadzi go do kryjówki, gdzie odkrywa, że grupą lotnych złodziei kieruje sam Adrian Toomes, znany jako ten oryginalny Vulture. W dodatku okazuje się, że jego poplecznicy to dzieci, których wykorzystuje do popełniania przestępstw. Na ten widok Spider-Man wpada w szał, coś w nim pęka i gdy ten rzuca się na Toomesa, to w umyśle Petera odżywają wspomnienia, których nigdy wcześniej nie znał. Wspomnienia z dzieciństwa Otto Octaviusa. Widzimy sceny, w których młody Otto był ofiarą brutalności własnego ojca, co może tłumaczyć jego bezwzględną reakcję na działania Vultura. Walka jest niezwykle brutalna i Spider-Man nie oszczędza swojego przeciwnika, oślepiając go silnym światłem i pozostawiając w ciężkim stanie. Po wszystkim Carly patrzy na niego z przerażeniem, widząc jego bezwzględność i zaczyna się zastanawiać, kim tak naprawdę stał się Peter Parker. Na dziś to koniec, ale zostawcie suba, aby nie przegapić kolejnego zeszytu.